O, ale wjedziemy, komando!
Komando.
<laughs> Ten ultimate był tak kluczowy.
No.
W tym filmie pokażę ci dwadzieścia pięć najtańszych skinów w League of Legends, które musisz mieć. Każdy z nich kosztuje po dziesięć złotych i każdy jest warty tej ceny. Zapraszam na Bieda Skin Challenge.
Chodź.
Ej, bo oni inwajdowali w ogóle!
Ej, idę tam, bijemy się. Smajty, dobre smajty, dobre smajty.
Elicja.
Dawaj, smajtuj.
Nie no, jak jeszcze?
No smajtuj! A.
No jeszcze nie no, stary!
No nie, no ja już tego...
Co tam się dzieje?
Ja mam.
O, zajebiście, dobra, możemy iść. A jungler? Aha, czekaj, bo to jesteś z tyłu, tak?
Levela nie mam.
A jungler to Haavat.
Masz coś do tego, Bezu?
Nie chciałem nic <laughs> mówić.
Jak on idzie na bocie w ogóle?
No tak, jak zwykle.
Hmm, czyli chujowo.
Tak. Dobra, jedziemy. Jest nasza.
Daj Marvina, dwa, dwa na topę, na topa, no.
E, waj, waj na górę jest jak coś.
A, dasz radę! A, dobra. Ważne, że poczuła ten... Jak się nazywa?
E, Poczuła, poczuła cyca. Doj, dojce, dojce, wydojce. Pamiętajcie, you can't milk those.
Dobra, masz rację.
Ej, bo oni do was idą, tak?
Nie, nie, to my idziemy do nich.
O kurde.
Ale buła!
Ej, dajwujemy ją, dajwujemy ją dalej. Dawaj.
Tak, ja wjeżdżam. O, umrę.
Ja ci pomogę farmić, bo widzę, że sobie nie dasz rady tą nidalką.
Ale...
Ale
Oni są...
No.
ci zaraz mordę obiję, przysięgam.
<laughs>
Bo on ma lepszą szczotę, co mogę powiedzieć.
Trzy, dwa, jeden.
E, potrzebuję pomocy na Firko tak bardzo, nie?
Team five.
Okej.
Nie wiem, jak mam ci pomóc, bo mam wszystko na cooldownie. A jednak!
Okej, dacie, daj, dacie radę chyba, nie?
Aha, bo to... Dobra.
Dawać ją! Tak jest! Stun na stunie, tak to się robi.
<laughs> Nice.
Let's go!
A Heralda mamy my?
Nie.
Nie, oni.
Oni
Bo ja to...
Kurde.
wzięli.
Ja widzę, że Julka sobie daje radę na spokojnie, na bocie sama.
Ta.
<laughs>
<laughs>
Ja tu jestem zajęty, zobacz. Muszę pomóc Bezowi sfarmić.
Ile masz jeszcze do tego? Do... Dzięki wielkie za... To przyszedł.
Haavat.
Hawata wyjebało?
O, Haavat? No, chyba tak.
Boże święty, w końcu spokój, ja pierdolę.
<laughs> O, dawaj ją, jak możesz.
Nie polecam, nie ma na Fili, no nigdzie. No, jest na Fili, macie was.
O, dobra, never mind, never mind, nic nie było.
No, mówiłem.
Ja to przejmę to na spokojnie.
Pyk! Nie ma takiego!
Nie ma Timo, nie ma Timo.
I pyk! I tu wchodzę sobie po tym. I tu pyk!
Eee...
A, i tu chuj.
Czy takiego bardzo taniego, to, to, to też, bo ja znalazłem jednego taniego, którego tam nie ma.
Oh shit! Let's go!
No, o, patrzcie, koleżanka!
Jeszcze tom, jeszcze tom!
Co ona robi?
Chodź tu.
Dziękuję.
Tururururu.
Nie no, kurwa, co wymyślił.
Jest! siedemset golda!
Aha, aha, no to...
A co, ja mam se nie wziąć? Pewnie, że se wezmę.
No to...
Nie, tylko nie kurwa statua Karthusa!
Tak, zajebisty, dawaj go!
O, nie statua Karthusa! Nie wiesz, jaką ja mam historię ze statuą Karthusa.
Dobra, e, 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 dawaj, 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 dawaj.
Jest nasz. No i
Ja
Let's go!
wiadomo, że mój! E.
dzwonić, mogę zadzwonić do L K, jeżeli odbierze, to się wypowie na temat mojego Karthusa.
Zadzwoń, zadzwoń, dodam sobie do tagów. Albo fit zrobię.
Stópki?
Temu jedno w głowie.
Kurwa, nie mam na woda.
Ale ręka...
Pieniądze grają. Dawaj go tutaj.
<coughs>
Co się tak dusi? A to Shao!
No gdzie ty chcesz iść tą wajką? Nie ma poruszania się po mapie. Chyba oszalałeś, co ty?
Kurwa, zła dziura.
I mój jeszcze! Czekaj, pauza. Zanim przejdziesz dalej, kliknij subskrybuj. To jest za darmo, zawsze możesz odsubować.
A czemu nie włączysz sobie timestampów na czacie?
Co? Czego?
Timestampów.
Czego?
Minuty i sekundy, kurwa, żeby ci pokazywało, kiedy wiadomości.
Ja też mam wyłączone w sumie.
Ale ty jesteś gównem, a on gra z rankedów.
No to racja.
Czy nie, nie wiem, ja nawet nie wiedziałem, że jest taka opcja.
A myślisz, że po co ludzie pingują summoner spele?
<laughs>
Znaczy, no to przecież wi...
Jak ktoś sping... Jak ktoś spinguje flesza!
Patrz, to jest, wiesz jak to patrzysz?
Mówi.
Jak on sfleszuje, to ty też fleszujesz i wtedy wiesz, kiedy on ma flesza.
Nie, dobra, możecie sobie grać w piątką, kurwa, wracam na solo kolejkę. Jebane was, kurwa.
Trzymaj tą tam.
N P C.
Trzymam ją.
I jeszcze soraczkę, na dokładkę.
Nie, dobra. Chodź, ty nie ma, nie ma przy nich, nie ma przy nich.
No nie zabieraj mi jej!
Moja! Jest! Krowa, kurwa!
Mm.
Mmm, you can't milk those.
E, nie kończmy tego, nie kończmy tego. To zabawa.
Skinów do sprawdzenia.
Świetnie się bawię.
Julka, ja widzę, że w ciągu ostatnich dwóch minut zdobyłaś cztery miniony i killa. Proszę nie narzekać, jest dobrze.
<laughs> Julcia?
No.
Jak się przebywa z bezem na linii.
Co? No ale no co?
<laughs>
Fajna ta wieża ogólnie.
Nie ma many, nie ma many!
O, dawaj!
Nie, zaprosiłeś go!
No nie!
No.
Jakie bomby!
O nie, na Kirinie, na Kirinie.
Co to?
A same psy poszły.
Jakie buły!
To była pęta, czemu to skończyłaś?
S. S.
Aha!
<laughs> Ja wiem, Julka, czemu twój skin jest tak tani. Nie, nie, nie starczyło pieniędzy na górną część ubioru.
Nie, wiesz co, gra jak cipa, więc...
Co to za brzydkie słowa? Fuj.
Cycki.
<laughs> Jestem sam w domu, mogę przeklinać. Siusiak!
<laughs>
<laughs> Tu jest trójka.
Niech spróbuję.
Wiem, dwójka.
Wjeżdżam.
A na chwili jest tu.
Jest na chwilę?
No i tak to się robi, kurde, z nafidowanymi adekery.
Wow!
Ale by był wkurwiony na miejscu tego typa.
Co nie?
Co przychodzę farmić, nagle bum, buła na mordę.
No.
Chodź, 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 bejtujemy. Jeszcze minuta i mam ulta. Takiego se może.
Kurwa.
No co? Ale miał długą kosę, co tu było?
Ej, no.
Teraz nie spocznę. Nie spocznę, póki Kane'a nie pokonam. Let's go, na czerwono jedziemy. Bejtujcie mi tu Kane'a.
Wydaje mi się...
Tu, tutaj, Juleczka, do mnie bejtuj.
Nie wiem, jak się na Firię.
Przyjdzie. O, idzie, idzie, idzie. Dawaj.
Dobrze ci tak, Neti.
Teraz jeszcze ult czy coś. Aha.
No.
To na razie. Pa, pa. No i teraz można zatańczyć, no.
Tak.
Ja chciałem zauważyć dla widzów, którzy dopiero zobaczą teraz tą akcję, to jest ich blue.
Potrzebujesz tego blue buffa?
Wiecie co, bo kurwa, trochę, trochę...
Ej no stary!
Ej, tam nie będzie blue jak coś. Patrz, trzy, dwa, jeden.
Ej, właśnie, jakby, jakby raz na jakiś czas mnie wywaliło, to bo jestem z internetu, z telefonu, tak w sensie za...
Czemu w Niemczech nie ma internetu?
Eee, wiesz co, jest ogólna...
No nie zapłacił.
Ogól...
No właśnie słychać ogólne.
O nie, zatrzymał się, chłop się nie rusza. No to fajne.
Ej, ja stoję.
O, jesteś, git. Nie wchodź tam!
O kurwa, nie!
Kurwa, chłopie, cofaj się! Wciśnij B, jak mnie słyszysz.
Ogólnoniemcowa akcja.
Jest!
Dobra, teraz już dobrze będzie. Ty, wywaliło, wywaliło, nie, nie działa.
No to fajnie.
Ty, ale wy nie słyszycie normalnie?
To w sam raz, żeby tutaj...
<laughs>
Chodź, Haavat, chodź, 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 tam dwa kile. Jest wszystko tak jak trzeba.
Darmowy double kill.
Saga nie ma internetu, ciągle go rozłącza.
Yy, Dariusa.
Jakiego kurwa Dariusa?
Trafiłem Dzidę!
W Dariusa dawajcie!
A ja obrotówę od tyłu, od tylca, od tylca wchodzę.
Kurwa, nie sięgło. Trochę się cykam.
Od tylca jestem jeszcze. O, Holender, ja.
No nie, czemu ja nic nie mam?
Zajebiście.
Weź to wyłącz.
Nie mogę, jak jestem martwy, to nie mogę.
A. On nie żyje.
Dawaj, dawaj, do końca. Jest!
Dawaj, jest podrzucenie. Dobrze.
Dobrze.
Draven, Draven idzie, Draven idzie.
Jeszcze Draven za nami.
Ty,
Damy radę?
Ale to chyba nie, co? Bo
ja Draven,
Damy,
to jest triple dla
Dravena,
damy radę, damy
niego.
boimy się, boimy się.
radę, mamy to, mamy to, mamy, mamy to, mamy to, dawaj, damy,
Robimy? Robimy czy nie?
Ja
Szybka decyzja.
tak, robimy, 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 robimy.
many nie mam, many nie mam.
Dobra, no to let's go.
Robimy. O kuźwa!
Mamy, ale nie to, ej, ty masz mamę, to, to, to tego nie ma.
No ale jesteście siusiory dwa.
No ja... <laughs> No to ten się boi.
Saga.
Zostaw go.
Odciągam.
No i dobrze, że ja te
Jezus.
Ej, Drake, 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 Drake.
wszystkie kile biorę, co nie? Chyba nie zdążymy.
Mamy dwa smajty, tylko że ja mam za siedemdziesiąt sekund.
Trzy samajty.
Przypadek.
O.
O, no to git.
No.
Świetnie.
I ona się puszuje na tym midzie.
Tak, zapraszam, jeśli masz ochotę.
Teraz jeszcze, żebym laga nie dostał i mamy free killa.
A, super, milion.
<laughs> O nie, ja się boję.
Nie bój się, zero strachu. Daj mi się załadować.
Ale ona nie ma tego i nie mają chyba tego.
Czekaj.
O kurwa.
Ja pier... No nie no. I teraz to...
Zabiłeś to?
Jak ja zagrywka, patrz jak zag... No i chuj.
Teraz to mi zaimponiłeś akurat. <laughs> Przysięgam. No on się wyleczy.
Co, zrobimy tego Drake'a? Chyba nie.
Nie ma szans.
Chodźmy tego Drake'a.
Zostań, zostań tu przy mnie. Ja pierdolę, mówiłem, zostań przy mnie, no!
A ona gdzieś tu jest.
Dobra, zaraz ją zakurwimy.
Tam jest.
Jak tylko ją zobaczę. Dobra, na mnie rzuciła, chyba ją pojebało.
Da, ucieczka, ucieczka, oddajmy.
Ale zabiorą.
Nie. Oj. Da, Erką, Erką, ona jest bez smajta na stówę. Oj, ja miała smajta.
Kur... Dobra, jeszcze... No ja pierdolę, naprawdę?
Holender ja.
To już koniec na dzisiaj, po więcej akcji kliknij tutaj.